Dzień dobry, witam serdecznie na moim kanale Eliza czyta Tarota. Moi kochani, dzisiaj będzie czytanie z kart Tarota, z Rider Waite'a, z tej talii, na szesnastego stycznia na sobotę. Moi drodzy, zapraszam serdecznie wszystkich moich słuchaczy. Karty już były przetasowane, więc tak, koziorożec. Moi kochani, koziorożec ma tu kartę czterech monet. Cóż ta karta mówi, moi drodzy? Mówi o stabilności materialnej, o pewnego rodzaju zadowoleniu ze swoich osiągnięć materialnych i nie tylko, w ogóle z osiągnięć. O, mówi o takiej chwili, że w tym danym momencie, czyli szesnastego stycznia, tak jak się zastanowicie, moi drodzy, jak pomyślicie, to będziecie bardzo zadowoleni ze swojej sytuacji. Ta karta ma jeszcze jedną taką y, sugestię, y, ale na ten moment, moi drodzy, na jeden dzień, to po prostu karta sugeruje, żeby się cieszyć z tego, co macie, bo jeżeli ktoś potrafi się cieszyć z niezbyt wielkich rzeczy, bo tu nie ma jakiegoś wielkiego majątku, wielkich osiągnięć czy sukcesów w tej karcie, to będzie później potrafił się cieszyć, jak pójdzie dalej i będzie zdobywał jeszcze inne możliwe, powiedzmy, finanse, czy swoje marzenia będzie realizował, to wtedy też z dużych rzeczy będzie umiał się cieszyć. Moi drodzy, wodniki. Wodniki mają tutaj kartę czterech buław. Buław. Moi kochani, jest to bardzo stabilna energia. Energia mówiąca o radości, czyli ta sobota może przynieść Wam taką radość. To może być radość ze spotkania z kimś bliskim, z jakąś przyjaciółką, przyjacielem, spotkanie w rodzinie, kochani, jakieś plany na przyszłość, robienie planów. Energia, która mówi radość, po prostu. I ta sobota dla Was, moi drodzy, spod znaku wodnika, taka będzie, tak sugerują karty. Jeśli, kochani, chodzi o ryby, ryby mają króla kielichów. Hmm. Jest to karta mówiąca o emocjach, o emocjach, o miłości. Moi drodzy, to jest energia mężczyzny bardzo dojrzałego. Więc tutaj moje drogie osoby spod znaku ryby możecie mieć taki bardzo radosny, emocjonalny dzień, moi kochani. Możecie czuć się tacy zadbani przez swoją drugą połowę, przez oso- osoby wam bliskie, moi kochani. Bardzo sympatyczny dzień, rodzinny, Yy, rozmowy mogą być, kochani, nie o finansach, tylko właśnie o uczuciach, o potrzebach drugiej osoby. Moi drodzy, fantastyczny dzień. Jeśli chodzi o drogę barany, kochani, zobaczymy, co wy tu macie. Baranki. Baranki na szesnastego stycznia mają kartę dwóch mieczy. Jest to energia taka dość ciężka, a mianowicie tu będzie pewnego rodzaju dylemat. Moi drodzy, być może wielu z Was stoi przed podjęciem jakiejś trudnej decyzji i będziecie tego dnia się zastanawiali, żeby podjąć dobrą decyzję, kochani. I to będzie taki dzień takiej zadumy. Będzie Wam bardzo zależało, moi drodzy, na tym, żeby przeanalizować wszystkie za i przeciw, jeśli chodzi o podjęcie danej decyzji, w jakiejkolwiek to by nie było sprawie, czy finansowej, czy rodzinnej, moi drodzy. Ale Wy tą decyzję podejmiecie, ale jutrzejszy dzień to będzie Was takie głębokie zastanawianie się i taka, powiedzmy, może być dla niektórych osób pewnego rodzaju obawa, żeby podjąć dobrą decyzję, ale decyzja i tak będzie podjęta. Moi drodzy, następny znak to są byki, kochani. Cóż tu mamy? Jeśli chodzi o byki, to mamy powściągliwość. Karta sugeruje, jest to karta z dużych arkan i energia tej karty sugeruje, że ten dzień, szesnastego stycznia, dla Was będzie takim dniem spokojnym, pełnym zadowolenia, moi drodzy, w takim poczuciu równowagi będziecie, kochani. Bardzo sympatyczny dzień. Z tym, że to będzie dzień taki jakby spowolniony, kochani. Jakby taki, powiedzmy, dla niektórych to będzie może trochę uciążliwe, ale wielu osobom może to odpowiadać. Taki wypoczynek, nabranie dystansu do wszystkiego, takie głębokie zrozumienie i jedna wielka równowaga. Oj, wyleciało nam tu, ale nie będziemy brać, kochani. Bliźnięta. Teraz bliźnięta. Moi drodzy, na szesnastego stycznia bliźnięta mają siedem mieczy. Cóż ta karta mówi? Przede wszystkim tu na pierwszy rzut oka wybija się intuicja. Moi drodzy, w sobotę powinniście po prostu intuicyjnie odczuwać różnego rodzaju sprawy. Tu ta karta też mówi, bo często się ją nazywa, że to jest karta złodzieja, że moi drodzy, że ktoś może będzie was próbował okraść, ale niekoniecznie to ze spraw materialnych, czy z jakichś tam rzeczy, z finansów, moi drodzy. Być może taka być sytuacja, że ktoś po prostu was odwiedzi. Nie musi być to bliska osoba i związana blisko z wami, ale karta sugeruje, że ta osoba może być nie do końca wobec was, powiedzmy, szczera, moi drodzy. I tu musicie okazać się sprytem tego dnia. Jeśli macie jakieś plany życiowe, kochani, uważajcie jutro. Może się nikomu nie zwierzać lepiej. Albo wiedzieć dokładnie, komu się zwierzyć, kochani. Czy na przykład, jeżeli ktoś was jutro chciałby obdarzać swoimi problemami, i to może być nie pierwszy raz, moi drodzy, to tak jakby czerpał z was energię. Tu też należałoby sprawę uciąć, bo miecze też mówią o odcięciach, kochani. Bo może nie zajmować się cudzymi sprawami, a lepiej zająć się swoim otoczeniem, swoją rodziną i nie dawać się pozbawić, pozbawiać dobrych energii. Jeśli chodzi o raki, moi drodzy, to raki na szesnastego mają energię królowej kielichów. No to jest energia też taka emocjonalna, moi drodzy. To może być taka sytuacja, moi drodzy, że będziecie usatysfakcjonowani takimi mm, uczuciowymi sprawami, kochani, jak najbardziej. Ale też może być sytuacja, że ktoś z Was właśnie będzie y, taki targany wewnętrznym niepokojem, moi drodzy. To w tej sytuacji karta sugeruje, żeby właśnie pewnego rodzaju uczucia przepracować, kochani. Przepracować i po prostu stać się takim dojrzałą osobowością, jak ta królowa monet, moi drodzy, i poczuć taki wewnętrzny spokój. I na spokój, i na to macie, kochani, szansę szesnastego. To jest taki dzień bardzo właśnie emocjonalny. Lew. Jeśli chodzi o lwy, moi drodzy, to macie tutaj, kochani, kartę dwóch kielichów. To jest bardzo sympatyczna energia, bardzo miła, moi drodzy. Ona mówi o tym, że jutro, tego dnia nie będziecie sami, nie będziecie czuli się samotni, kochani. Tutaj też może być tego typu sytuacja, że y, tu po prostu nawiążecie taką bliską relację z kimś.
Pewne sprawy omówicie, które powiedzmy dotychczas was jakoś tak czy gnębiły, czy nie były pewne rzeczy dopowiedziane, to jutro jest taki dzień, moi drodzy, że poczujecie taką wewnętrzną satysfakcję, spokój. Ale ta karta też może mówić dla niektórych osób, kochani, o tym, że będą zaręczyny. Jak najbardziej, moi drodzy. No to były lwy. Drogie panny, dla was, kochani, jest energia karty pustelnika. Moje drogie panny, jutro możecie mieć taki sen, dzień odosobnienia. Może to być dzień tego typu z waszego wyboru, moi drodzy. Będziecie po prostu mieli ochotę od zgiełku, od zamieszania, takiego codziennego, codziennych spraw się odsunąć, kochani. I to właśnie będzie taki dzień na przemyślenia, moi drodzy. Ale też może być tego typu sytuacja, że niektóre osoby spod znaku panny tego dnia poczują się tak jakby samo, samotność w związkach. Chodzi mi o takie osoby, które są w związkach. Możecie poczuć samotność taką. Ale moi drodzy, to jest tylko jeden dzień. Zawsze można wykorzystać tą swoją mądrość wewnętrzną, prawda, o czym mówi tutaj pustelnik i moi drodzy, i poprowadzić swoje sprawy w takim kierunku, jak wam będzie odpowiadało. Jeśli chodzi o wagi, kochani, zobaczymy, co wagi mają na ten dzień. Kochani, wy macie króla buław. Jest to mężczyzna, może to być partner wasz, mąż, kochani. Taki dość energiczny, stanowczy, ale to jest też energia tego typu, że wokół was, no właśnie, czy to partner, czy to jest mężczyzna, który doskonale wie, jak poprowadzić sprawy zawodowe, finansowe i w tym akurat jest doskonały, do perfekcji ma to opanowane, ale jako towarzysz życia to zdarza się, że on właśnie lubi narzucać swoje zdanie, kochani. I tu może tego dnia właśnie być sytuacja, że nie będziecie, co niektóre z pań, czuły się zbyt komfortowo. Ale tu musicie użyć swojego uroku i można wiele spraw w ten sposób po prostu załagodzić, jeżeli cokolwiek by wam nie pasowało. Zobaczymy, co tutaj. Skorpiony, moje drogie skorpiony. Zobaczymy, co tu dla was. Ja Tych kart, które spadają na dzisiaj, nie będę omawiać. Drogie skorpiony, tu macie maga. I mag mówi, że o kreacji, o kreowaniu swojego życia. Sugeruje, moi drodzy, żebyście wzięli życie w swoje ręce, kochani, i zaczęli je kreować, bo ono jest wasze. Moi drodzy, i może być też tego typu sytuacja w sobotę dla was, że właśnie będziecie coś robić, coś takiego, coś, co będzie miało w przyszłości bardzo duże znaczenie, moi drodzy. I tutaj możecie wykorzystać swoją jakby mądrość, kochani, i swoje możliwości. I tutaj mag sugeruje, wykorzystaj swoje możliwości w ciągu tego dnia w sobotę, bo sprawy, sytuacje, jakie mogą Cię spotkać, będą tego wymagały. Nie krępuj się, bądź takim kreatorem. Przepiękna karta. Jeśli chodzi o szczelce, moi drodzy, zobaczymy, co mają szczelce, kochani. Ojej, cesarza, też duże arkana. Moi drodzy, tutaj powiedziałabym w ten sposób, kochani. Cesarz ma taką energię zaradnego mężczyzny. To może być wasz partner życiowy, mąż, który po prostu, nawet jeżeli coś jest nie tak, to on wszystko potrafi uporządkować, moi drodzy. To jest mężczyzna, na którym można polegać, kochani. I na przykład jeżeli są osoby, które nie mają partnera, a są w trakcie, powiedzmy, w takim, na etapie poszukiwania, to mogą jutro właśnie, w sobotę szesnastego spotkać mężczyznę dojrzałego. Dojrzałego, który po prostu wzbudza, za, wzbudzi wasze zaufanie. Ale moi drodzy, tu też może być taka sytuacja, że co niektórzy was spotkają się z osobą taką stateczną, mającą spore możliwości z waszej rodziny, kochani. Może być to dla młodszych osób ojciec, może być to teść, może być to ktokolwiek, kochani. Tu może być tego rodzaju spotkanie. Ja bardzo dziękuję, zapraszam na następne czytania. Do widzenia.